Witam wszystkich na porannej aktualizacji sytuacji na Bitcoinie. Mamy 14 dzień lutego. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, zgodnie z ostrzeżeniem o ryzyku. Jeżeli ktoś szuka więcej analiz bądź chce się nauczyć tradingu, zapraszam do naszego forum. Tutaj jest kontakt mailowy i na Instagramie ze mną. Prześlę wszystkie wiadomości. Na forum znajdziecie szkolenia, znajdziecie bardzo dużo ciekawych analiz. Także zapraszam do kontaktu. Przez pierwsze 2 tygodnie forum cały dostęp do forum jest bezpłatny, do kursów, do szkoleń, do wskaźników. Jeżeli Wam się to spodoba, to już zadecydujecie, czy chcecie pozostać z nami, czy nie. Także zapraszam do kontaktu. Przechodzimy już do wykresu Bitcoina. Dzisiaj zrobimy sobie go na 4-godzinówce i godzinówce, na dwóch interwałach, tak szybciutko. Pamiętajcie o tym, że dzisiaj o 14:30 możliwa jest bardzo duża zmienność na rynku ze względu na odczyty w Stanach Zjednoczonych. Także postarajcie się zabezpieczyć swoje pozycje. <clears throat> I tutaj tak na tym wykresie widzimy, dalej kontynuujemy ten trend spadkowy. Doszliśmy do ważnego oporu, jego wybicie, czyli pokonanie tego 21 787, zamknięcie się ceny powyżej 21 850, powyżej tej średniej tutaj kroczącej, pozwoli nam myśleć o dojściu ceny w okolice. Następny target z tego wykresu to 22 149. Czy tak się stanie? No zobaczymy, jak to wygląda. Ja raczej uważam, że tutaj nie dojedziemy, że ten ruch spadkowy, w zależności też od tego, jakie będą newsy. Ja w każdym razie w dalszym ciągu spodziewam się zejścia do tego poziomu, do 2927, może nawet 2560 przed jakimś większym odbiciem i przetestowaniem tej linii tutaj, którą mamy. Jest to linia, która jeszcze nie była przetestowana po wybiciu, także bardzo prawdopodobne, że cena nam tutaj dojdzie. Na razie bym obserwował tutaj te poziomy, zwłaszcza tą żółtą linię, która właśnie jest takim lokalnym wsparciem. No i tutaj zejście do tej niebieskiej strefy.
Także jeżeli byśmy mieli podbicie, pokonanie 21 787, to jest 22 149. No i później już lecimy wyżej, ale to melodia przyszłości. Najpierw dojdźmy tutaj. Gdyby tutaj był taki target następny, miał wyznaczyć, gdybyśmy zamknęli się nad niebieską średnią kroczącą, no to jest 23 200, tutaj te okolice, ale to tu na razie bym się skupił na tych poziomach na 4-godzinówce. Wejdźmy jeszcze na jednodniówkę, tam się niewiele zmieniło od wczoraj i widzimy, że dalej jesteśmy pod tą linią oporu, także ja tutaj raczej to, czego oczekuję, no to jest kontynuacja spadku i zejście do tej niebieskiej linii tutaj do 22, przepraszam, do 20 577, tak, jesteśmy na oporze, wybiliśmy, mamy retest, no i spodziewam się zejścia niżej, tak, tutaj z tego wykresu. Jeżeli pokonamy ten opór, no to wówczas rozmawiamy o dojściu do pierwszej średniej kroczącej, czyli 22 200. Na jednodniówce mamy tą średnią kroczącą, a tutaj mamy 23 tysiące. Także te poziomy do obserwacji z interwału jednodniowego. Tutaj kolejny wykres, który chciałem Wam pokazać, to jest potwierdzenie tylko tego, co inne techniki mierzenia. To nie są te same żółte linie, które były tam. Na tamtym wykresie, tamten wykres na skali logarytmicznej jeszcze dodatkowo. No i tutaj widzimy, że wyznaczyliśmy zieloną strefę, od której spodziewaliśmy się odbicia i to odbicie nastąpiło po jej dotknięciu, bo bardzo precyzyjnie weszło. Natomiast teraz spodziewam się dojścia do 21 778. Widzimy, że cena widzi ten poziom. Ten poziom również był widoczny na poprzednim wykresie, te dwa się nakładają. Następny to jest 21 939 i wybicie tego poziomu to są 22 173, 22 280 i możliwość dojścia do 22 535, ale to już jest raczej mało prawdopodobne. Widzimy, że to podbicie jest na niewielkim wolumenie, także myślę, że raczej tutaj czerwień dominuje i myślę, że jest to tylko korekta przed dalszym ruchem spadkowym. Tak to wygląda na Bitcoinie. Jeszcze zobaczmy szybko sobie na Ethereum. Niektórzy z Was o to prosili, także tutaj na Ethereum widzimy również, że mamy Podbicie doszliśmy do 161. Ten poziom, który tutaj sobie wyznaczyliśmy, zadziałał, trzyma nas na razie prospadkowo. Wybicie tego poziomu, no to jest dojście najprawdopodobniej do tej górnej czerwonej linii, czyli do poziomu, w zależności od kontaktu z linią, tutaj gdzieś w okolice 1520 i to jest na ten moment maks, jaki widzę na tym wykresie. Tutaj było troszkę nadbite, cena powróciła, retest i bardzo, bardzo możliwe, że tutaj zejdziemy przynajmniej do tych poziomów tutaj. Widzimy też na VPVR-ze, że jest tutaj duży, duży potencjał transakcyjny, następny jest tutaj, także to się wszystko nam nakłada. Jeszcze zmierzmy sobie, jak te spadki by mogły wyglądać ewentualnie. No wiadomo, że tutaj wsparciem stanowi dalej ta linia 1460, czy ta linia czerwona. Tutaj mamy jeszcze jeden poziom wsparcia, który wynikał z mierzeń FIBO. Jak widzicie, no, został nadbity cieniami. Zmierzmy sobie tylko ten cały ruch tutaj. Tu to pierwszy taki poziom silniejszy wsparcia. Ja bym przeniósł to tutaj i ta strefa, patrzcie, mierzenia FIBO jak ładnie się pokrywają z tym, co mamy na wolumenie. Jeszcze tutaj bym zmierzył to ostatnie podbicie. Gdyby się teraz to zakończyło, to zobaczcie, mamy taki klaster FIBO tutaj 161. Także ja tą strefę całą zaznaczę jako taką strefę popytową. Jeżeli ona nie wytrzyma, no to lecimy na dużo, dużo niższe poziomy. Na pewno schodzimy do tego poziomu tutaj 1463, 1600, 1440 na początek, a później to jest taka strefa, gdzie możemy zobaczyć odbicie i to by się też pokrywało z przetestowaniem tej górnej strefy, tej konsolidacji tutaj. Także jest interwał 30-minutowy, jest to niski interwał, no ale warto, warto, warto obserwować. Jeżeli ktoś szuka takich zagrań scalpingowych, no to tutaj na 30-minutówce mamy taką strefę popytową. Jej wybicie, no to jest zejście automatycznie niżej, a ogólnie targety to tutaj mamy, jeżeli to podbicie by się miało tutaj zakończyć, to targety jakie będziemy mieli, no to jest tutaj ta linia Ale to będziemy dalej łapać. Do tej strefy zielonej myślę, że zejdziemy i tu jest 1434 taki target, gdzie na ten moment, powtarzam, że to jest w tej chwili, może pojawić się odbicie tutaj, ale zostawmy to. Na razie obserwujmy tą czerwoną linię tutaj na dole, która jest linią tego kanału, który jest testowany z jednej i z drugiej strony. Tak to wygląda na Ethereum. Ja spodziewam się zakończenia tej korekty tutaj bądź tutaj i zejścia w dół. Jednak pamiętajcie również o zabezpieczeniu wszystkich pozycji. O godzinie 14:30 dzisiaj mamy odczyty danych, więcej analiz, więcej zagrań. Zapraszam wszystkich na nasz prywatny kanał. Tam się pojawiają analizy na niższych interwałach, zagrania scalpingowe, kontakt, Krypto Wsparcie na Telegramie, cryptowsparcie@gmail.com, adres mailowy. Życzę wszystkim udanych trade'ów i miłego dnia.